Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy.
Znajdujemy się właśnie w Wadowicach i dzisiaj zapytamy mieszkańców o tematy związane z ochroną środowiska, czy wyrzucają jedzenie i jak często kupują nowe ciuchy i czy również je wyrzucają, jaki jest najgorszy przejaw działalności człowieka wobec środowiska oraz czy segregują śmieci. Te pytania zadamy dzisiaj mieszkańcom Wadowic. Zapraszam na sondę. Kilka pytań odnośnie ochrony środowiska. Jak często kupujesz nowe ubrania?
A raczej rzadko. Staram się nie kupować jakoś, powiedzmy, zbyt często, no chodzę do końca, tak?
Mhm. Okej. Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Ubrania, których nie noszę, raczej staram się oddawać na zbiórki, które są prowadzone w mojej miejscowości, tak?
Mhm.
Co jakiś czas.
Okej. Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie?
Jedzenie rzadko z tego powodu, że mam psa.
Mhm.
Pies konsumuje to, czego my nie skończymy, tak?
Okej.
<laughs> Nic się raczej nie marnuje.
Dobrze. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Ogólnie całokształt.
Mhm.
Całokształt, no, sami widzicie, co się dzieje. Raczej mówi się tam o ekologii, a nikt się do tego nie stosuje, tak?
Mhm.
Gdzieś tam wymiany piecy i tak dalej, idzie to strasznie opornie.
Okej, dobrze.
No mamy to, co po prostu sobie, na co sobie zasłużymy, nie?
Na co sobie <laughs> tak, nie. Dokładnie. I ostatnie pytanie, czy segregujesz śmieci?
No oczywiście, że tak.
Dzisiaj mamy takie pytanie odnośnie ochrony środowiska. Jak często kupujesz nowe ubrania?
A ja się tym nie interesuję, wie pan to.
Mhm. Czyli raczej rzadko, okazyjnie.
Tak, rzadko. W moim wieku to się już człowiek modą nie interesuje, proszę pana. <laughs> Ja już jestem.
A czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Nie, nie wyrzucam.
Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie?
Nigdy. Nie wolno.
Mhm. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Przejaw człowieka?
Tak.
No ja wiem, no to jest właśnie charakter człowieka. To zależy od wychowania, od charakteru.
Mhm. Czyli co? Czyli zaśmiecanie?
Zaśmiecanie, inne rzeczy, takie rzeczy, no.
Aha. Okej.
Wyrzucanie.
Dobrze. I czy segregujesz śmieci?
Oczywiście.
Jak często kupujesz nowe ubrania?
Bardzo często.
Mhm.
Chyba, no nie wiem, raz w miesiącu.
Raz w miesiącu, raz w tygodniu?
<laughs>
Okej. Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Nie wyrzucam, oddaję potrzebującym.
Okej. Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie?
Codziennie chyba.
Tak?
Tak, tak.
Okej. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Chyba śmieci, wyrzucanie dużo śmieci.
Okej. I ostatnie pytanie, czy segregujesz śmieci?
Tak, segreguję.
Jak często kupujesz nowe ubrania?
No, tak średnio raz na miesiąc.
Raz na miesiąc. Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Nie.
Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie?
No nie wiem, tak raz na tydzień.
Okej. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Zanieczyszczenie powietrza.
I czy segregujesz śmieci?
Tak.
Jak często kupujesz nowe ubrania?
W razie potrzeby, to jest, nie ma, to nie jest już jakiś taki priorytet.
Mhm. Mhm. Aha, czyli głównie dla syna, tak?
Znaczy nie, no dla dzieci, a tak to w miarę jakichś... Nie przykuwam do tego jakiejś większej takiej uwagi.
Dobrze. A czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Znaczy daję do tych kontenerów, co to tak, to najczęściej, to bardzo często.
Mhm, do PCK. Mhm. Okej. Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie?
O, nie wyrzucam, akurat mamy takie gospodarstwo małego tego, także to się nic nie marnuje.
Mhm. Okej.
Znaczy jest to takie, a staram się gotować tak w miarę.
Żeby po prostu było na tyle, ile trzeba. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Znaczy jak wyrzucają te śmieci do tych lasy, rzeki, to jest dla mnie jakoś takie porażające można, bo też są rzeczy, których nie widać, nie mówię o zanieczyszczeniu powietrza, ale chyba to takie wyrzucanie tam, gdzie się w ogóle tego nie powinno robić, to widać ewidentnie, to jest tragedia.
Mhm. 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 Czy segregujesz śmieci?
Bardzo.
Mhm. Jak często kupujesz nowe ubrania?
Nowe ubrania rzadko, rzadko, rzadko.
Mhm.
No.
Tak bardziej okazyjnie, tak?
Tak, tak.
Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Wyrzucam.
Mhm.
Nie wyrzucam, tylko oddaję.
Oddaje pan.
Oddaję.
Okej. Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie?
Rzadko.
Mhm. Czy jest pan raczej oszczędny pod tym względem?
Tak.
Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
No nie wiem, no spalanie jakieś chemii takie.
Taka niska emisja, tak? Spalanie odpadów w piecach.
Tak, tak, no tak, odpadów takie, tak.
Mhm. Czy segregujesz śmieci?
Tak.
Jak często kupujesz nowe ubrania?
Rzadko.
Okej. Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Tak, do kontenerów.
Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie? Tak circa raz na miesiąc, raz na tydzień.
Nie wiem, raz na tydzień.
Okej. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Wyrzucanie śmieci do lasu.
Okej. Czy segregujesz śmieci?
Tak.
Jak często kupujesz nowe ubrania?
Bardzo rzadko.
Mhm.
Ja tak mam, nie potrzebuję tak ostatnio.
Okej.
Także
Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
nie, jak mam komuś dać, to oddaję.
Okej. Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie?
No, <laughs> zdarza mi się. Czasem nawet częściej.
Okej. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
No właśnie, wyrzucanie puszek, tych właśnie takich Śmiecenie, tak dokładnie.
Śmiecenie ogólnie. I czy segregujesz śmieci?
Tak, w domu.
Jak często kupujesz nowe ubrania?
No w sumie tak co miesiąc mniej więcej.
Okej. Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Raczej nie, raczej staram się przekazywać potrzebującym.
Jak często zdarza ci się wyrzucić jedzenie?
Bardzo rzadko, zwykle daję na przykład, bo mieszkam bardziej na wsi, to daję zwierzątkom gospodarskim i tak dalej.
Okej. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Mi się wydaje, że są to... Mi się wydaje, że jest to działalność na przykład... Trudno powiedzieć, według mnie to jest to nieoszczędzanie wody. Według mnie woda jest bardzo surowcem, który może się szybko wyczerpać i jej nieoszczędzanie może prowadzić do szybkiej, można powiedzieć, zagłady.
Mhm, okej. Czy segregujesz śmieci?
Tak.
Jak często kupujesz nowe ubrania?
Raz na 3 miesiące.
Okej. Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Raczej przerabiam.
Przerabiasz?
Na nowe, bo szyję też.
Aha, okej, to bardzo ciekawe. Jak często zdarza ci się wyrzucać jedzenie?
Jedzenie? Raczej nie wyrzucamy, bo raczej próbujemy jakoś je też albo przerobić, albo dajemy zwierzętom.
Mhm. Okej. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Wydaje mi się właśnie, że zużywanie takich materiałów, żeby nie wykorzystywanie ich na nowo, taki recykling i takie.
Mhm. Mhm, Czyli recykling jest ważny, a po prostu unikanie go to jest najgorszy przejaw działalności.
Wydaje mi się, że tak.
Okej. I czy segregujesz śmieci?
Tak. Staram się zawsze segregować.
Mhm. Okej, dziękuję. Jak często kupujesz nowe ubrania?
No bardzo często.
Mhm. To znaczy raz na tydzień, raz na miesiąc?
Gdzieś 2-3 razy w miesiącu coś tam kupuję, no nie?
Okej. Czy wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Oddaję do kontenerów tam do PCK generalnie, czy tam takie jak zbierają.
Tak, okej. Jak często zdarza ci się wyrzucać jedzenie?
Sporadycznie.
Mhm.
Raz w miesiącu tam zostaje jakiś tam coś przeterminowany nabiał, coś takiego.
Mhm. Okej, czyli takie rzeczy z lodówki, które po prostu gdzieś tam z tyłu zostały upchnięte i <laughs> zapomniane.
Z lodówki, które po prostu Termin ważności minął, nikt nie zjadł, tak się, ale zdarza mi się tam raz w miesiącu na 100%.
Okej. Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
Jaki przejaw? Trudno powiedzieć. Myślę, że zanieczyszczenie w sposób celowy, wyrzucanie plastików, opon do lasów, do rzek, utylizacja w sposób rabunkowy materiałów niebezpiecznych typu lakiery, farby, gdzie wylewają ludzie do lasów, do rzek na tej zasadzie. Już nie będę mówił o przemysłowych zanieczyszczeniach, bo to już jest normalne.
Rozumiem. Mhm. I czy segregujesz śmieci?
Tak, segreguję.
Jak często kupujesz nowe ubrania?
Właśnie mąż se kupił teraz, dzisiaj.
Aha.
Byliśmy na rynku w Wadowicach, kupiłem dwie kurteczki.
Okej. A jak często to się zdarza, że kupujecie takie ubrania?
Się Raz w roku, tak.
Raz na 3-4 miesiące.
Mhm.
Spodnie to tak co 3 miesiące.
Ja to raz w roku, nie?
Aha.
No a takie.
Mąż raz w roku, a pani oczywiście częściej, rozumiem.
Tak.
Dobrze. Czy często wyrzucasz ubrania, których nie nosisz?
Znaczy się,
No wyrzucamy, bo nie da się tak, żeby do niesegregowanych czy takie ubrania, no to, no bo nie będziemy palić, bo nie wolno przecież.
Mhm. Mhm. Jak często zdarza ci się wyrzucać jedzenie? Czy wyrzucacie jedzenie?
Akurat jedzenia nie, bo my mieszkamy na wsi, to
no
Aha.
my też tak kupujemy na bieżąco.
raczej nie. No.
Mhm.
Ja jak z pracy jadę, to no, kupujemy sobie tak
No. Nie kupujemy tak, żebyśmy kupowali nie wiadomo ile. No.
Mhm.
Tak na deka jak to.
na dzień, na dwa jedzą.
Rozumiem, tak żeby cały czas było świeże, żeby nie wyrzucać jedzenia, rozumiem.
Tak, tak, tak.
Jaki przejaw działalności człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko? Jak myślicie?
Działalności człowieka no to jest,
Mhm.
Zanieczyszczone powietrze, nie?
no,
Żeby nie palić się nie.
Powietrze, tak? Czyli palenie, ta niska emisja, tak?
Tak.
Mhm. Dobrze.
Ekologia, stawiamy na ekologię, jak to mówią, nie?
Okej, a i teraz ostatnie pytanie, czy segregujecie śmieci?
tak, tak.
Oczywiście.
Jak często pan kupuje nowe ubrania?
Rzadko kupuję, to znaczy ostatnio kupiłem na wesele wnuka, a teraz będę kupował w przyszłym roku, ma wnuczka wesele, to muszę znowu kupić, bo nie pójdę w tym samym, nie?
Mhm. Czyli tak okazyjnie pan. Rozumiem. Czy wyrzuca pan ubrania, których pan nie nosi?
Nie, ładuję do tych puszek co PCK.
Jak często pan wyrzuca jedzenie? Czy zdarza się to panu w ogóle?
Nie, to znaczy ja gotuję, bo wnuczka pracuje, druga wnuczka do szkoły chodzi, a zięć w robocie, ja gotuję, ale gotuję tyle, żeby po prostu wystarczyło, ja wiem, ile mam zrobić, no.
Wystarczyło. Mhm.
Nie zdarza się tak.
Dobrze. A jaki pana zdaniem najgorszy wpływ na środowisko, jakie działanie człowieka ma najgorszy wpływ na środowisko?
No jakie? No to społeczeństwo lekceważy to wszystko, na przykład ja jestem wędkarzem i mnie pieron chce strzelić, jak jadę na łowisko, to koledzy, co byli poprzednio, zostawiają worki.
Mhm.
Ja wychodzę z założenia, jak żeś przywiózł, dać radę wziąć do plecaka wodę czy tam coś, no to weź z powrotem i wywal w domu, nie?
Mhm. Mhm.
Do kubła czy gdzieś, a nie zostawiać takie. Śmiecenie po prostu na ulicy mnie denerwuje.
Rozumiem. A i ostatnie pytanie, czy segreguje pan śmieci?
Tak.